Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z amerykańskiego stanu Iowa. Iowa może Wam się kojarzyć z parkingiem Iowa 80, nazywanym w Ameryce największym truckstopem na świecie. My moglibyśmy to tak przełożyć na największy parking dla ciężarówek, największy autohof na świecie. On zajmuje 80 hektarów, mieści nie tylko 900 rajek na 900 zestawów, ale mieści też własne muzeum, salon dentystyczny, warsztaty, stacje benzynowe i inne tego typu rzeczy. I właśnie tam na Iowa 80 jutro odbędzie się zlot samochodów ciężarowych, doroczny, organizowany już od 45 lat. Jest to zlot o nazwie Truckers Jamboree i właśnie na tym zlocie będzie po raz pierwszy wystawiana ta ciężarówka, którą teraz widzimy. Jest to fabrycznie nowy Peterbilt 589 dla firmy Atkins, przewoźnika z firmy Iowa. Sytuacja jest o tyle ciekawa, a dla mnie też wyjątkowa, że miejsce, w którym teraz jestem, czyli salon dealer GTG sprzedający Peterbilty w stanie Iowa, wydaje ten samochód dokładnie w dniu dzisiejszym. Dzisiaj, przed chwilą w ogóle rozmawiałem z jego przyszłym kierowcą. Dzisiaj trafi on w ręce tego kierowcy. Dzisiaj po raz pierwszy będzie wyjeżdżał w takiej oto formie, jak go widzimy, na drogi publiczne. On ledwie wczoraj został ukończony. On jutro na tym zlocie będzie wystawiany, a dzisiaj mamy taką wyjątkową okazję, żeby go sobie obejrzeć. Jeszcze bez tłumu ludzi wokół niego. Zajrzeć też do środka i zobaczyć, czym taki amerykański samochód po tuningu, powiedzielibyśmy show truck, ale jednocześnie też przeznaczony do codziennej, najzwyklejszej pracy. Zacznę od małego przedstawienia modelu. Otóż Peterbilt 589, którego widzimy przed sobą, to jest nowość w tej marce. I to jest taka nowość, która miała pogodzić oczekiwania najbardziej tradycjonalnych klientów tej marki, a jednocześnie rządowe oczekiwania odnośnie tego, jak ekologiczne są ciężarówki, ile zużywają paliwa, no i też po prostu kwestie ekonomiczne. I teraz spójrzcie. Zrobimy teraz szybkie przejście. Tutaj ten czerwony ciągnik to jest Peterbilt 389. Bezpośredni poprzednik ciężarówki, którą dzisiaj Wam prezentuję. I jak widzicie, on ma kanciasty przód, bardzo wąską szoferkę. Ona jest praktycznie szerokości pokrywy silnika, dzieloną szybę przednią.
Bardzo niewielki zakres przeszklenia. No i też widać, że ta szoferka jest bardzo krótka. A teraz wracamy do 589, czyli tego wprowadzanego właśnie na rynek następcy. I on łączy w sobie taki sam przód jak w 389, nadal kanciasty, z długą maską, z ogromną atrapą chłodnicy, ale za tym mamy szerszą szoferkę, mamy wyraźnie podwyższony dach nad kierowcą i ewentualnym pasażerem, mamy znacznie niżej poprowadzoną linię szyb i mamy panoramiczną szybę przednią. No a dalej znowu nam dochodzi klasyczna sypialnia, oddzielona konstrukcyjnie od szoferki. Jak widzicie, to są dwa elementy oddzielne, one mają między sobą taki gumowy fartuch. I właśnie to jest model 589, czyli klasyk dla nas z europejskiego punktu widzenia, kompletny klasyk, wręcz niesamowity klasyk jak na samochód ciężarowy, ale jednak z tą bardziej aerodynamiczną szoferką i nieco bardziej przestronnym miejscem pracy. To, że ta ciężarówka będzie jutro wystawiana na zlocie, to jest nieprzypadkowe. Ona jest wyposażona w wiele bardzo ciekawych akcesoriów tuningowych. Wystarczy spojrzeć na to tylne oświetlenie, na malowanie ramy. Silnik też jest pod kolor całego nadwozia. Ten fabrycznie nowy kamień został polakierowany na szaro. Te nadkola to też jest akcesorium tuningowe. To samo można powiedzieć o tych schodach prowadzących na tylny podest, samym podeście czy tylnym oświetleniu. Tak naprawdę to wszystko sprawia, że mówimy o samochodzie wartym dobre kilkaset tysięcy dolarów. Sam taki Peterbilt potrafi być wydatkiem rzędu na przykład 250 tysięcy dolarów, a jak jeszcze dodamy do tego te wszystkie elementy chromowane, ten cały tuning, jeszcze Wam zaraz pokażę też wnętrze, no to tutaj pewnie łatwo wychodzi rachunek na na przykład 400 tysięcy dolarów. Taka kwota nie byłaby tutaj zaskakująca. Ciekawy jest na przykład ten przedni zderzak. Ten przedni zderzak, on potrafi się unieść do góry, żeby za naciśnięciem jednego przycisku umieszczonego w kabinie, żeby ciężarówka była w stanie pokonać chociażby, nie wiem, krawężnik lub większą nierówność, a za to w czasie jazdy on ma znajdować się tak ładnie nisko ziemi. I dodam, tak jak ten samochód teraz stoi, to nie jest zawieszenie w stanie opuszczonym, to jest zawieszenie w stanie do jazdy. Stan opuszczony oznacza, że zderzak znajduje się dosłownie kilka milimetrów nad ziemią.
Mamy tutaj też sporo dodatkowego oświetlenia. Kierunkowskazy klasycznie umieszczone na lusterkach. Lusterka z okrągłą częścią szerokokątną, to jest taka amerykańska klasyka. Tutaj mamy obudowy filtrów powietrza. One nadal w amerykańskich klasycznych modelach montowane są na zewnątrz. Na to jeszcze się wstawia oświetlenie dodatkowe. Tak jest tutaj kultowo. Stopnie wejściowe są tak wypolerowane, że wchodząc do środka naprawdę czuję wyrzuty sumienia. I co też ciekawe, mamy tutaj kominy układu wydechowego, które są ze sobą połączone i oba kominy faktycznie pełnią swoją rolę. Ja mówię faktycznie, ponieważ bardzo często, nawet w tych klasycznych modelach, lewy komin nie jest podłączony do silnika. Lewy komin jest, mówiąc prosto, atrapą. Tutaj się to nie dzieje. Tutaj ten lewy komin również został podłączony, więc samochód będzie cały czas korzystał z obu. Jest też powiększona osłona przeciwsłoneczna, bardzo popularny w Ameryce dodatek. 5 świateł obrysowych na dachu. To tutaj nie jest tuning, to tutaj jest obowiązkowe. Wyznacza samochód o rozstawie kół szerszym niż 2 metry. Natomiast w kwestiach tuningowych mamy na przykład atrapy chłodnicy specjalnie wyciętą w las wraz z logo przewoźnika firmy Atkins, zajmującej się transportem ponadnormatywnym. Więc ten tuning tutaj polega na zebraniu dużej ilości dodatków, bardzo dużo chromu, felgi marki Alcoa z takimi pięknymi nakładkami na śruby wystającymi, ale tutaj jest to legalne, tutaj nikt się nie czepia. Zbiorniki paliwa są zbiornikami oryginalnymi Peterbilta, ale polakierowanymi. I tutaj mamy też dodatkowy mały silnik spalinowy, tak zwany tripack tutaj, który zapewnia ogrzewanie postojowe, klimatyzację postojową, czy na przykład pozwala uruchomić mikrofalówkę na postoju, korzystając z prądu, a bez włączania głównego silnika spalinowego. No i teraz czas na część chyba najważniejszą, czyli zajrzymy do wnętrza. To wnętrze też zostało zmodyfikowane. Spójrzcie, mamy tutaj podłogę pomalowaną pod kolor nadwozia, która dodatkowo błyszczy się jak lustro, plus kolejne chromowane wstawki. Dalej mamy klasycznie wyglądający pulpit. No to już jest oczywiście kwestia fabryczna, ale z kilkoma nowocześniejszymi dodatkami, o których za chwilę powiem. Ale wcześniej jeszcze podkreślę, ten samochód reprezentuje wersję limitowaną, wydaną na wprowadzenie modelu 589, przewidzianą właśnie w 589 egzemplarzach. Ten jest 16 z nich.
Pozycja za kierownicą, tak jak ją teraz widzicie, fotel jest opuszczony na maksa do dołu, a kierownica jest maksymalnie do niego dociągnięta, więc no ta regulacja kolumny kierowniczej nie jest tutaj zbyt duża, ale taka pozycja, ona się wydaje charakterystyczna dla tych amerykańskich klasyków. Tak się tutaj jeździ. Obok pokazywany już ogromny drążek manualnej skrzyni biegów i pulpit, który ma na przykład dodatkowe wskaźniki niestosowane w ciężarówkach europejskich, bo Amerykanie nadal montują na przykład wskaźnik temperatury mostów, oleju w mostach napędowych, ale z drugiej strony jest też wyświetlacz zastępujący główne wskaźniki. Peterbilt wdrożył to nawet do tego bardzo klasycznego modelu, upodabniając się tym samym do europejskiego DAF-a. Co też ciekawe, w tym egzemplarzu pojawiły się takie nakładki na hamulec postojowy ciągnika oraz naczepy. One standardowo powinny być czerwone i żółte w ustandaryzowanym kolorze, ale niektórzy kierowcy odchodzą od tych przepisowych norm, zakładają takie chromowane dodatki, żeby to po prostu wyglądało bardziej klasycznie. Radio nadal ma taką jednodinową formę, do tego klimatyzacja automatyczna, bo tu się ustawia konkretną temperaturę, ale z pokrętłami, żeby było klasycznie. No i piękne radio Cobra chromowane, żeby tej klasyce stało się zadość. Ja teraz też ustawię obiektyw tak, żebyście widzieli lusterko. No jak widzicie, lusterko odbiega od tego, do czego się przyzwyczailiśmy w Europie. Amerykańskie lusterka mają płaskie szkło, to jest jedna z głównych różnic. No i one są też stosunkowo wąskie. To podwyższenie dachu od środka nie jest duże. Tutaj zmieszczą się jakieś niewielkie przedmioty, ale za to z tyłu zaczyna się naprawdę sporo przestrzeni. Jedną z głównych różnic między tym nowym modelem 589 a poprzednikiem 389 jest możliwość swobodnego przechodzenia tutaj. Znaczy w 389 też trzeba było tutaj przejść, ale fotele były tak blisko siebie, że dosłownie ciężko było się tam przecisnąć. Teraz mamy tutaj swobodne przejście, do tego sporo wolnego miejsca. No i tak wygląda ta sypialnia. Jest to największa sypialnia dostępna w tym modelu z podwyższonym dachem. Kierowcy średniego wzrostu bez problemu się tutaj wyprostują, a jednocześnie obok materaca, jak widzicie, jeszcze w folii i mającego domowy rozmiar, tak? To nie jest łóżko wielkości europejskich łóżek z ciężarówek, tylko jednak znacznie większe. Obok nadal mieszczą się pionowe schowki, tutaj zmieści się telewizor, mikrofalówka, nie wszystko jeszcze jest wstawione. Tutaj mieści się stolik, tu może się zmieścić pionowa lodówka.
Tutaj mamy kolejną szafkę, więc mimo że to jest taki klasyk, a te klasyki zwykle mają kabiny jednak mniejsze niż ciągniki aerodynamiczne, tak to w Stanach wygląda, to nadal tego miejsca w sypialni jest dosyć sporo. A to istotne tym bardziej, że kierowca, który będzie jeździł tą ciężarówką, on przejeżdża około 250 tysięcy kilometrów rocznie, będąc w trasie często przez 2 tygodnie, czyli to jest naprawdę intensywna trasa i on bardzo dużo w tej kabinie mieszka. Tak ta praca tutaj wygląda. Na tą sypialnię spojrzymy sobie od jeszcze jednej strony, ponieważ te amerykańskie klasyki, te z oddzielną konstrukcją sypialni, one nadal oferują też osobne drzwi do części sypialnej. Ich się raczej nie używa, bo to nie byłoby szczególnie wygodne. Spójrzcie tutaj, nawet nie ma schodków, ale drzwi są. Tutaj mamy też schowek, tutaj kierowca włożył już swoje podręczne rzeczy, narzędzia, tego typu sprawę. I tutaj możemy też spojrzeć na sypialnię od tej strony. A przy okazji sprawdzę rozmiar materaca. On ma 42 cale szerokości, czyli to łóżko ma 105 cm na szerokość i do tego 85 cali na długość, czyli 2,1 metra długości. No to jest to łóżko znacznie większe od tych, do których się przyzwyczailiśmy w Europie. Na tym tą prezentację zakończę, ponieważ ten samochód musi już teraz jechać. On musi jechać na Iowa 80, na ten słynny parking, żeby tam się ustawić już na miejscu zlotowym, ponieważ jutro zaczyna się ta wielka impreza. Tam będzie wystawione kilkaset ciężarówek, więc trzeba znaleźć dla niego odpowiednie miejsce. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taka ciekawostka z drugiego końca świata Wam się podobała. No bo jednak jest to kompletnie inny samochód niż to, co my oglądamy na co dzień.